Bo zjebałeś drzwi, Adam. Co? No niestety, Adam, ale...
Tylko szkoda, że dupa i cycki.
Minek 990 subskrybuje przez 6 miesięcy, plus 1 HS.
Dzięki Minego suba.
Subskrybuje przez 6 miesięcy, plus 1 HS.
Ale wiecie, że to są godziny na off-streamie. Za każdego suba nie streamuję godzinę dłużej. Także... Nie wiem, czy zrozumieliście. Zadyszkę już masz? Człowieku, jest 45 stopni, kurwa, Celsjusza. A ja godzinę siedziałem, ustawiałem plecak. Oddaj Jankowi kasę za drzwi. Dobra. Cześć Adam, będziesz streamował w dni? I spierdalasz, czy dłużej będziesz nas męczył? Nie, Shakes. Streamuję teraz, no... Tak jak zwykle. Dobra, jak się jedzie na Powsin? Kurwa, nie pamiętam już. Dobra, nie ma znaczenia. Adamcy, wyłączysz już tego streama? Adzio! Dobra, kurwa, Adzio, wypierdalasz. Bo tego się kurwa czytać nie da po prostu. Jeb, ja będę wypierdalał. Bum. Nie no, jeżeli chłop chce, żebym wyłączył streama, to mu wyłączę konto, żeby nie musiał go oglądać po prostu. Na pewno nie czatu i tyle, będzie święty spokój. No, rozumiem.